I teraz na poważnie. Kim jest Johnny Daniels? Kim jest Johnny Daniels? Wiecie, kim jest Johnny Daniels? Dajcie mi odpowiedź. Bo Morawiecki jest premierem, Błaszczykowski jest ministrem, Polak jest prymasem Polski, Wałęsa jest Bolkiem. A kim jest Johnny Daniels? Potraficie powiedzieć, kim jest Johnny Daniels? Wymieńcie mi, kim jest Johnny Daniels. Kim jest ten, ten Johnny Daniels? Nie potraficie powiedzieć. Bo nikt kurwa nie wie, kim jest Johnny Daniels. Ja widzę na zdjęciach, że Johnny Daniels stawia na baczność mojego prezydenta, mojego premiera, moich posłów. Oni przy nim wyglądają jak przedszkolaki zesrane ze strachu. Kim jest Johnny Daniels? Pytam się was, rodacy. Kim jest Johnny Daniels? Nikt z was nie zna odpowiedzi. Możecie wymyślać, ale nie wiecie, kim jest. A doktor Eugeniusz Sendecki wie, kim jest Johnny Daniels. Johnny Daniels jest nieznanym sprawcą. Nieznani sprawcy rozpierdolą wszystko i zniszczą wszystko. Jest to bez sensu? Jest. O to chodzi, żeby to było bez sensu. Kim jest Johnny Daniels? Chcę się dowiedzieć, bo widzę faceta i nie wiem, kim jest. Ja wiem, jest nieznanym sprawcą, to już ustaliliśmy. On decyduje o tobie, o tobie i o tobie.